trzy zero, trzy do jednego, jeden do zera. Takie głosy dało się słyszeć przed meczem Energii z Naprzodem Zielonki. W sobotę na stadionie przy ulicy Sportowej ciężko było znaleźć kogoś, kto spodziewałby się innego rozstrzygnięcia niż zwycięstwo gospodarzy. Kozieniczanie to trzeci zespół tabeli, który rundę wiosenną rozpoczął od dwóch zwycięstw, nie tracąc przy tym bramki. Z kolei Naprzód zamyka stawkę, a w meczach wyjazdowych w tym sezonie nie strzelił nawet bramki. Już pierwsze minuty potwierdziły przedmeczowe przypuszczenia. Niemal każda piłka zagrana w pole karne gości siała popłoch wśród obrońców. Na pierwszą bramkę nie trzeba było długo czekać. W trzynastej minucie grę z autu wznowił Rafał Dryk. Przytomnie w polu karnym zachował się Konrad Kłos, a Grzegorz Seremak był tam, gdzie powinien i uderzeniem z pierwszej piłki pokonał Piotra Staniaka. Obrońcy Naprzodu stali, patrzyli i specjalnie nie przeszkadzali gospodarzom w rozgrywaniu akcji. Jeszcze mniej do powiedzenia mieli cztery minuty później. Z rzutu wolnego z około dwudziestu metrów uderzył Eugeniusz Kołodziejczyk. Piłka skozłowała i wpadła do siatki obok zaskoczonego golkipera. Prawy pomocnik w drugim meczu z rzędu trafił bezpośrednio z rzutu wolnego. Nie był to koniec jego popisu w tym meczu. Goście nawet przegrywając dwoma bramkami nie kwapili się specjalnie do ataków i niezwykle rzadko gościli pod polem karnym Piotra Stachurskiego. Co innego nasz zespół. Kozieniczanie, widząc słabość rywali, raz po raz stwarzali sobie okazję do zdobycia kolejnych bramek. Od dwudziestej piątej minuty mieli nieco ułatwione zadanie. Z powodu urazu boisko musiał opuścić grający trener i najbardziej doświadczony zawodnik Naprzodu Dariusz Cackowski. Jeszcze przed przerwą mogły paść kolejne trzy bramki. Najpierw technicznym uderzeniem bramkarza próbował zaskoczyć Seremak, ale skończyło się tylko na rzucie rożnym. W kolejnej akcji król pola karnego złożył się do przewrotki, ale nawet gdyby trafił, to i tak był na spalonym. Przed szansą na drugą bramkę w tym meczu stanął Kołodziejczyk, ale soczyste uderzenie z osiemnastu metrów Staniak sparował na rzut rożny. Goście po raz pierwszy i na dobrą sprawę ostatni zagrozili naszej bramce w czterdziestej drugiej minucie. Przemysława Zalewskiego w ostatniej chwili ubiegł Artur Strąg, czysto interweniując wślizgiem w polu karnym. Tuż przed przerwą kolejny rzut z autu na wysokości pola karnego. Molenda do Seremaka, ten wycofuje do Kołodziejczyka, którego w szesnastce fauluje Dryka i prowadzący zawody Kamil Baranowski nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny dla Energii. Warto raz jeszcze zwrócić uwagę na rozegranie stałego fragmentu gry i zachowanie Kołodziejczyka. Nic w tej sytuacji nie było dziełem przypadku. Do piłki ustawionej na jedenastym metrze podszedł sam poszkodowany i silnym uderzeniem wymierzył sprawiedliwość. Do szatni gospodarze schodzili prowadząc trzy zero i oczekiwania kibiców, że po przerwie obejrzą kolejne bramki, były jak najbardziej uzasadnione.
Tymczasem drugie czterdzieści pięć minut bardzo rozczarowało. O ile Naprzód nadal grał bezbarwnie i niedokładnie, o tyle nasz zespół dostosował się do tego poziomu gry. Po przerwie próżno było szukać składnych akcji zakończonych strzałem w światło bramki. Jedyne godne odnotowania sytuacje to uderzenie Pełki z osiemnastu metrów, po którym piłka trafiła jeszcze w nogi obrońców i przeszła obok słupka, a także główka Kamoli obroniona przez Staniaka. Po dobitce Ogonka futbolówka wpadła wprawdzie do siatki, ale napastnik Energii był na spalonym. Przez ostatnie dwadzieścia kilka minut spotkanie toczyło się w strugach deszczu. To tym bardziej nie podnosiło poziomu widowiska. Energia pokonała Naprzód trzy zero, ale druga odsłona i to, co wnieśli do gry zmiennicy, z pewnością daje trenerowi Wachowiczowi sporo do myślenia.